W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie przepisy z Barbie. Będziemy robić różowe naleśniki, różowy makaron i różowy napój a la Starbucksowy. Cały świat oszalał na punkcie Barbie, więc i my zaczynamy od naszych naleśniczków. Jestem ciekawa, jak to będzie smakować. Bierzemy najpierw 30 gram mąki, bo robimy sobie takiego jednego naleśniczka, żebyśmy to wszystko przejedli. Do tego wlewamy trochę mleka kokosowego. Myślę, że muszą być naprawdę słodkie, dlatego kokosowe. Bierzemy jeszcze jajko, które zostawiłam w lodówce, więc zaraz wracam. Jestem z powrotem. <laughs> Jajko niestety nie jest różowe, ale spokojnie, wszystko będzie różowe. Zaraz zrobimy to tak, żeby grało. Specjalnie do tego odcinka wzięłam nawet różowe przybory kuchenne, żeby wszystko było w stylu Barbie. Mieszamy sobie to na spokojnie. Dodajemy tak składniczków teraz na oko. Musi być mleko, muszą być jajka, mąka. Myślę, że możemy sobie trochę mąki dosypać do naszego ciasta. Na razie to ciasto nie jest różowe, ale spokojnie, mamy jeden magiczny składnik, który wszystko zmieni.
Barwnik?
Tak.
O.
Ale mamy czerwony, bo nie było różowego, nie posiadają takiego, powinni to zrobić. Przecież wszyscy teraz tworzą wszystko dla Barbie, dlaczego nie stworzyli barwnika różowego? Dobra, mamy gotowe ciasto, dodajemy nasz barwniczek. W ogóle kupiłam takie coś, taki śnieg brokatowy, różowy, dlatego że wszędzie był brokat różowy do tych wszystkich dań, które były na TikToku, na YouTubie, na Instagramie i wszędzie. Więc mam nadzieję, że będzie to fajnie wyglądać. Jakby było za czerwone, to mamy jogurt naturalny, który powinien nam to trochę rozjaśnić.
Wybielić.
O, dokładnie tak. Uwaga. Ej, idealnie! Spójrzcie na to!
Będzie różowe, no.
Będzie różowe! Jak ta lala! Ja w ogóle byłam wielką fanką Barbie, jak była mała. Myślę, że wszystkie dziewczyny kiedyś, teraz i w przyszłości będą fankami Barbie. To jest tak kultowa postać, że byłam w szoku, że zrobili w ogóle film o tym i bardzo fajnie. Super to wygląda. Mega! Idealny ma ten różowy.
No, kolor jest dobry, muszę przyznać.
Zastanawiam się, czy to ciasto nie jest za rzadkie, ale w sumie te naleśniki zawsze jest takie rzadkie, co nie?
Chwila prawdy, co?
Tak. Dawaj, dawaj. Ej, wygląda to rewelacyjnie, kurczę. Przelewamy trochę szybciej.
Jaki okrąglutki w ogóle.
Doświadczenie! Dobra, naleśniczek będzie nam się teraz smażył, a my musimy przygotować farsz, oczywiście różowy.
Serio? Co ty chcesz różowego zrobić ze wnętrze?
No zobaczysz.
Myślałem, że tylko z zewnątrz będzie różowy.
Nie, będzie wnętrze różowe, na górze będzie jeszcze posypka różowa, malinki, wszystko to będzie full wypas.
O proszę.
Naszym farszem będzie jogurt kokosowy. To naleśniczek będzie taki kokosowo-malinowy, można powiedzieć.
Dobrze to się zapowiada.
No, ciekawe, czy będzie smaczne. I bierzemy nasze malinki. Trzeba sobie zostawić trochę do dekoracji jeszcze, ale tutaj wrzucamy do farszu, żeby zrobiło nam się to oczywiście różowe. No i dodało nam trochę smaku, bo na razie to nie ma smaku chyba, tak mi się <laughs> wydaje przynajmniej.
No nie no, teraz to już masz kokos, maliny, ciasto, no nie wiem, barwnikami jest różnie, one przeważnie są bardzo słodkie.
Tak?
Nie, to słodziki, to powaliłem.
<laughs> Barwnik słodzik, Mati!
Mała różnica, ale barwnik chyba też.
No nieważne. Tak czy siak mamy malinki, one powinny nam osłodzić trochę atmosferę. I patrz, robi nam się identyczny chyba kolor co nasz naleśnik. Nasz farsz jest już gotowy. Nie wygląda apetycznie, ale będzie. Przewracamy naszego naleśniorka.
Ale to naleśnik wygląda 10 na 10.
<gasps> Ale to już nie jest taki różowy.
Jest mniej, ale wciąż.
Wciąż 10 na 10.
I on jest teraz w kolorze mojej koszulki właściwie. To jest takie zgranie.
Tak, my się specjalnie ubraliśmy dzisiaj. Wszystko jest według Barbie. Dajcie lajka, jak wam się podoba. Na pewno wam się podoba, więc dajcie lajka.
No właśnie, na co jeszcze czekaliście? Dajcie.
Nasz naleśniczek już się zrobił. Tada! Wygląda dobrze. Mi się podoba. Nakładamy nasz farsz, czyli jogurcik z malinami. Elegancko! Teraz się zastanawiam, jak ja go mam złożyć.
O, on się nie chce tak zginać.
Nie, ale dobra, to damy go tak.
Też dobrze.
O, fajnie! Ej, ładnie!
Dobrze, no.
I sypiemy naszym brokacikiem, żeby ładnie wyglądało. Ej, patrzcie na to. Dobrze to wygląda. Na koniec dodajemy nasze malinki.
Jak ty przekminiłaś wszystko, no to jest takie różowo-fioletowe.
No, mam przepis. Wiesz, jak bardzo wiralowy był ten przepis?
Tak?
Wszędzie był, naprawdę wszędzie był. O, myślę, że wystarczy chyba tyle.
Ładnie to wygląda bardzo, no.
I tak się prezentuje nasze danie numer 1. Naleśnik, czyli jajka, mleko, mąka, do tego barwnik, do tego jogurt kokosowy z malinami i świeże malinki. No i oczywiście jakiś taki śnieg, ale dałam za to 25 zł, więc nie wiem, czy to się opłaca. Wszystkie nasze dania przetestujemy na końcu. A teraz zabieramy się za danie numer 2, czyli makaron z burakami.
Uuu, mniam. <laughs>
Tego przepisu jestem na maksa ciekawa, naprawdę, bo zastanawiam się, czy w ogóle te dania będą dobre, czy one tylko, wiecie, mają ładnie wyglądać, mają być różowe w każdym po prostu calu. A jestem ciekawa, czy to będzie smakować, dlatego że to są buraki z jakąś cytryną, mlekiem kokosowym, sól, pieprz i feta. Brzmi to dziko dla mnie.
No feta brzmi dobrze, ale reszta brzmi dziko.
To nie, buraki, mleko kokosowe? No ja nie wiem. I robimy z tego sos w blenderze. To jest akurat fajne, bo to znaczy, że będzie szybkie i proste. Ale na samą myśl o burakach słabo mi się robi, jak widzę naszą białą koszulkę i Matiego białe spodnie. No ale dobra, testujemy. Dawaj, buraczku, chodź tu do mnie. Już ten sok tu wychodzi.
Ja się, skarbie, mogę z tą założyć, że albo upierniczysz mnie, albo ciebie.
Nie, nie mów tak, nie mów tak, bo oboje mamy nowe ciuchy.
No.
<laughs> Uwaga, biorę buraka. Tyle nam wystarczy. Patrzcie, już jestem cała brudna. Okej, do tego bierzemy trochę mleka kokosowego, żeby to nam się zblendowało i żeby fajny różowy kolor wyszedł. Myślę, że tyle nam wystarczy. Solimy. Nie wiem, mleko kokosowe, sól.
Takie słodko-słone to będzie.
No właśnie, mam wrażenie, że to makaron będzie beznadziejny. W sensie, że będzie najgorszy z tego wszystkiego.
No ale mówisz, że był popularny na TikToku, tak?
No tak, był, ale no co z tego? Pewnie był popularny, bo ładnie wyglądał, bo różowy, bo Barbie. Dodajemy teraz odrobinkę cytrynki. Mati, wyciśniesz cytrynę? Ona nie chce się wycisnąć.
Dawaj, skarbie, próbuj! Dawaj! Z całej siły!
Czekajcie, ja znam takie sposoby.
O nie, mam nadzieję, że to nie wypryśnie prosto w nas. I...
O! Leci! I myślę, że tyle nam wystarczy, bo to miała być taka odrobinka.
O. Ale poczułem cytrynę teraz.
<laughs> Mam wrażenie, że to będzie ohydne, jak nasze ciasteczko od Taylor Swift. I dodajemy oliwę. Też tak odrobinę, żeby pewnie był jakiś tłuszczyk. Bazylię i fetę mamy dodać do dekoracji, tak? Z tego co pamiętam. Chociaż nie, trochę do sosu też. Przepraszam, przepraszam, dużo się tu dzieje, kochani. Dobra, dodajmy więcej fety, bo mam wrażenie, że ta feta to tutaj zrobi smak.
Tak, że to jest jedyna rzecz, która tam będzie smaczna.
Co nie? Może jak będzie tylko po prostu feta, to będzie to dobre. No dobra, blendujemy to i zobaczymy, czy wyjdzie nam z tego w ogóle kolor różowy. Wygląda dobrze, ale nie wygląda na smaczne.
No nie.
W międzyczasie będzie nam się gotował makaron, a my przejdziemy do przepisu numer 3. I myślę, że to będzie najlepsze, że to będzie taki letni napój dla nas wszystkich.
Tak myślisz?
Myślę.
A jesteś pewna?
Jestem pewna.
No to robimy.
A teraz przepis serii. Jak wyglądałby napój, gdyby Starbucks miał współpracę z Barbie? <laughs> Zaczynamy od kostek lodu. Nie wiem czemu, ale naprawdę mam przeczucie, że to będzie obłędne. Wrzucamy, dlatego że są wakacje, więc muszą być kostki lodu. To musi być na zimno. To będzie chyba trochę w stylu berry hibiscus.
No właśnie to było moje pierwsze skojarzenie, jak zobaczyłem rzeczy, które tutaj masz.
No bo to musi być różowe i w sumie do naszego przepisu potrzebowaliśmy albo wiśniową herbatkę, albo marakuja. Ja mam marakuję, bo nie było nigdzie wiśniowej herbatki.
Marakuja lepsza.
Myślisz, że będzie słodsza?
Tak.
Ale wiśniowa byłaby różowa. A teraz musimy sobie poradzić jakoś, żeby zrobić ten róż.
No to się okaże.
<laughs> Musimy schłodzić jeszcze naszą herbatkę, ponieważ ja przed chwilą ją zrobiłam. Tutaj mamy zaparzoną, więc wrzucamy też tutaj kilka kostek lodu, żeby to się nam szybciej zrobiło. Najbardziej jestem przerażona tym, że musimy zrobić sami bitą śmietanę, bo nie było w sklepie normalnej.
Serio?
Tak, ale mam śmietankę 30. Możecie kupić też taką, wiecie, wyciskaną, będzie prościej, ale my nie idziemy na skróty.
Herbatka nam się ochładza, ale w międzyczasie możemy dolać nasze mleko kokosowe. Kokos, widzę, jest motywem przewodnim w Barbie. <laughs> Myślę, że dlatego, że po prostu wszystkie czerwone rzeczy fajnie wybiela. Wlewamy tutaj trochę tego mleka. Nie za dużo, nie za mało. Myślę, że możemy dolać, bo jest dużo kostek.
<laughs> To faktycznie nie za mało.
No bo to jest dużo kostek po prostu, więc to się tak wydaje.
No dobrze.
Do tego oczywiście syrop truskawkowy, żeby życie miało smaczek, coś słodkiego trzeba dodać. Proszę bardzo.
Pięknie zarymowałeś.
<laughs> Ej, ale nie patrząc na moje rymy, zobaczcie, jak ładnie to już wygląda. Ale mam wrażenie, że to będzie bardzo słodkie.
Słodkie mleko, słodki sok.
Do tego truskaweczki suszone.
O.
To też nie było łatwo znaleźć, ale uznałam, że muszę to zrobić, bo inaczej ten przepis nie wyjdzie. Teraz się zastanawiam, czy już je dodać, czy nie, bo się rozmemłają, więc chyba dodam je na sam koniec, jak przylejemy naszą herbatę i zrobimy bitą śmietanę.
Jak się robi bitą śmietanę?
No bierzesz to, wsypujesz do miski, bierzesz to i gotowe.
Wszystko jasne. Dzięki, już wiem.
<laughs> Idę makaron odcedzić. Dobra, bierzemy nasz sprzęt, bierzemy śmietankę 30, wlewamy. Chyba tyle nam wystarczy. Ile będziesz tej bitej śmietany jadł?
No tak nie za wiele, ja tak średnio za bitą śmietaną.
Ja też nie lubię, ale musi to dobrze wyglądać, tak.
Ale jest przepis, ta.
I mieszamy. Wydaje mi się, że tak z 3 minuty się to chyba robi.
Serio?
No. I teraz trzeba zrobić test, jak robi każdy szanowany się kucharz.
Nie. No, dawaj.
Oby mi nie spadło na łeb, zaraz mam spotkanie. Działa! Tak! Mamy bitą śmietanę!
Dało, no, faktycznie, nice.
No pięknie, widzicie? Po co wam te kupne? Sami sobie zróbcie. Możemy już wlać naszą herbatkę, ale mam dużo miejsca.
No próbuj. Tylko że tutaj nie masz dużo miejsca.
Ty się to nie martw, dobrze?
No dobra.
Zastanawiam się, jak to zrobić.
Tak, to nie, to ja wychodzę. <laughs> Że będziesz to godzinę robić.
<laughs> Więc musimy się przenieść nad zlew, dlatego że ten kubek jest bardzo nieporęczny względem tej szklanki.
To jest naprawdę sensowny pomysł.
Więc chodźmy. Uwaga, to musi być bardzo szybka akcja. Raz, dwa.
Fajnie, że zdążyłem nagrać.
<laughs>
Faktycznie szybko, nawet nie mrugnąłem akurat, wiesz wtedy.
Idziemy zrobić resztę.
I co? I wlałeś całe? Ile zostało? 3/4 tej twojej...
Ale nikt nie powiedział, że to ma być cały kubek.
A, myślałem, że całe chcesz to tam zmieścić.
Nie, absolutnie.
Dlatego się zastanawiam, jak ty to cholera jasna chcesz zrobić.
Ty się nie martw, ty będziesz testować, dobra?
Nie.
Jak to nie? Jak tak? Myślę, że musimy trochę poprawić nasz kolor, dlatego dodaję jeszcze trochę truskawkowego syropu.
Pamiętaj jeszcze, żeby truskawki w ogóle dodać.
Ja wiem, ja wszystko mam pod kontrolą, ale był taki nijaki ten różowy, a teraz to ma większy sens. Dodajemy nasze właśnie truskaweczki.
Mam wrażenie, że to będzie turbo słodkie.
Tak, no to ma być słodkie, każdy lubi słodkie, kto nie lubi słodkiego. Jak ma być wakacyjny napój niesłodki? Ej, super, to będziesz mógł sobie robić takie wakacyjne drineczki z tymi truskawkami. Przykładamy naszą bitą śmietanę i teraz sobie pomyślałam, że jednak oni to byli łby, bo pięknie sobie to zrobili po prostu, a my jak mamy to nałożyć?
No faktycznie.
Ja cię, po prostu tragedia.
Napatrzcie się teraz, jak to dobrze wygląda, bo za chwilę już nie będzie.
O ja, my nawet nie mamy miejsca już na to. No dobrze, trudno. Posprzątamy później.
O matko, nie widziałem tego!
Posprzątamy, nie ma problemu. Patrzcie, dodamy jeszcze truskaweczkę dla ozdoby. Troszkę bling bling, jak to się teraz mówi. O! I to jest właśnie najgorętszy napój sezonu. Ta-da-da! Jest naszą ostatnią rzecz.
Ej, dobrze to wygląda. Jestem w szoku, że to jest całe różowe.
No powiem wam, że to wszystko wygląda pięknie, ale jak wącham, no najlepiej wygląda ten makaron.
No zdecydowanie. Choć naleśnik też.
Ale
W sumie wszystko wygląda dobrze.
nie no, pięknie to wygląda, naprawdę ludzie się postarali z tymi przepisami. I ja również, jak widać. To zaczynamy od naleśnika. Możemy go oboje spróbować.
Jestem ciekaw tego brokatu.
No ja też. Mam nadzieję, że nie jest w ogóle jadalny, chyba tak.
<laughs> Nie patrzyłaś?
Nie, był na dziale spożywczym.
No to uwaga.
W ogóle nie jest słodkie.
Właśnie mało słodki chciałem powiedzieć, no.
No, takie 5 na 10.
Ale czuć mocno kokos, więc takie 5,5 na 10 bym dał.
Takie jak ktoś nie lubi słodkiego, to spoko, ale nic rewelacyjnego.
Ja mam wrażenie, że ten makaronek będzie najlepszy.
Ja mam wrażenie, że on będzie najgorszy.
Myślisz?
Tak, już mam próbować?
No a co? Uwaga.
No nie.
Nie jest zły.
Nie jest dobre.
Mi to tak nawet smakuje, powiem szczerze, ta feta jest całkiem spoko i ten sok z cytryny dobrze, że jest.
Nie. Nie, to dla mnie to jest sam burak. Makaron z samym burakiem. Takie autentycznie 3 na 10.
Wow! Ja daję 8. No, mega spoko.
Naprawdę musiałoby być o wiele mocniej serowe.
I mi się kolor podoba. W sensie tej białej ściany wygląda czadowo.
<laughs> No i Mati, testuj ten napój, bo ja go niestety nie mogę spróbować. Ja mam wrażenie, że to będzie najlepsze.
Myślisz? To jest gwiazda wieczoru.
Tak. Uwaga.
Włożyłam całe serduszko w ten napój.
Smakuje tak cukierkowo i różowo.
Tak?
Na maksa cukierkowo.
Ale dobre jest, słodkie, kwaśne, mdłe.
Jest lepszy niż się spodziewałem. 8 na 10 dam.
A, czyli jednak najlepszy.
No tak samo jak makaron dla mnie.
Mówiłam.
<laughs> Ale finalnie mega spoko.
Jak dla mnie to chyba te naleśniki jednak najlepsze, ale nie próbowałam napoju, <laughs> więc Mati?
Ja uważam, że napój jednak najlepszy i makaron.
Aha, no dobra.
Naleśniki najsłabsze.
Okej, no to możecie spróbować sobie tych przepisów, na pewno jest fajna zabawa.
<laughs>
Dzięki wielkie za oglądanie, a was zapraszam tutaj do innego odcinka, gdzie testujemy różne przepisy. Widzimy się tam za 3, 2, 1, pa!